Cześć, widzę, zapraszam was do nowego odcinku. Tak, nagrywam dzisiaj na takiej dziwnej kamerze, bo mam fajną aplikację. Mm.
Mhm.
Jestem dziś z Michałem. Ale niestety dzisiaj jadę.
Hmm.
Nie będzie już tych zarąbistych odcinków. No nie mogę flasha włączyć.
No jak już nagrywasz, to nie.
E, ogólnie jest pierwsza siedemnaście. Nie, nie jest pierwsza siedemnaście w nocy, tylko jest trzynasta siedemnaście. Mm. No.
No.
Taka, taka fajna kamera, fajna aplikacja. Jak się ta aplikacja nazywa?
E, nie wiem, czekaj.
W sumie nie zdradzajmy. Niech sobie widzą.
Niech sobie wpiszą V H S kamera, niech sobie wpiszą i wyszukają.
To, to jest V H S. I tutaj odblokowujecie za pieniądze. Niektóre są za follow Instagrama. Na przykład ja mam jedno za follow Instagrama, ale to jest taka zła kamera. Nie opłaca się.
Już lepiej odłożyć te osiem złociszy i se kupić.
No. Właśnie ten, właśnie grzejemy się farelką, bo nam trochę zimno.
Trzeba ostudzić druty chwilę, żeby się nie przegrzały.
Teraz na zimne włączyłeś?
Nie, już na ciepło.
Dobra. Nara.